Dzień dobry kochani! Od dzisiaj przez cały tydzień nagrywam dla Was foodbooka śniadaniowego i oto moja dzisiejsza pierwsza propozycja. Będę Wam podawała również makroskładniki do tego wszystkiego, bo wiem, że niektórzy liczą kalorie. Ja też liczę, więc podaję Wam od razu, jak to jest z tymi śniadaniami. Tutaj dzisiaj na śniadanie mamy jajecznicę z dwóch jajek L. Mamy około czterysta gramów ogórka, pomidor malinowy i tost. Jest to chlebek pszenno-żytni zapiekany w tosterze i całość takie śniadanie, przygotowanie trwa dosłownie moment, to jest trzy minuty, bo ileż to jajecznicę usmażyć. Jajecznica była smażona na ośmiu gramach masła klarowanego. Więc ja zawsze jajecznicę smażę na masełku, bo taka mi po prostu najbardziej smakuje. I całość takiego śniadania to jest trzysta sześćdziesiąt siedem kalorii. Ja Wam wszystko poopisuję, również w opisie Wam zostawię całość śniadania. Mamy dwadzieścia siedem gramów węglowodanów, dwadzieścia gramów tłuszczy i dwadzieścia jeden gramów białka w tym posiłku. Więc powinien mnie nasycić na długo. Warzywa zapychają, objętościowo dodają do posiłku tej wartości, więc widzimy się już ze śniadaniem w następnym dniu. I witam Was we wtorek, dzień drugi, kolejne śniadanie. Przychodzę dzisiaj do Was właśnie z owsianką. Owsianka zrobiona na gęsto. Jest tutaj czterdzieści jeden gramów płatków owsianych błyskawicznych. Dodatkowo jest to zalane tym mlekiem migdałowym i na tym jest to ugotowane. Mleka było sto sześćdziesiąt gramów. Ja Wam składniki podam w opisie. Dodatkowo, jak już się owsianka zagotowała i lekko zmiękła, dodałam jedną kostkę czekolady i już tego nie gotowałam, tylko w gorącej owsiance to mieszałam i ta czekolada się tu po prostu rozprowadziła. Na koniec dodałam tutaj, jak widać, masło orzechowe i to jest to o smaku słonego karmelu. Powiem Wam, że jest przekozackie. No i oczywiście śliwka węgierka. Jest jej tutaj trzy takie większe śliwki. No i całość tego posiłku to jest trzysta pięćdziesiąt trzy kalorie. Węgli mamy tutaj czterdzieści dwa gramy, białka dziesięć gramów i tłuszczy mamy szesnaście gramów. Można tutaj dodać jeszcze jakiś skyr, aby podbić troszeczkę białko, ale myślę, że śniadanie jest całkiem sycące. Dla mnie szesnaście gramów tłuszczu na śniadanie to jest wystarczająca ilość, bo ja bardziej lubię takie tłuszczowe śniadania. Mi jakoś ym, takie bardzo, bardzo węglowodanowe nie wchodzą w śniadania, ja jestem po nich szybko głodna. Tu jednak tych tłuszczy mamy dużo, chociażby przez tą czekoladę i przez ten słony karmel.
Także propozycja śniadania numer dwa. I kolejną propozycją śniadania mamy dzisiaj środę. Jest omlet, który nie jest wyrośnięty, bo był robiony tylko z jajek i mąki. Mąka była orkiszowa Basia, taka, to jest czterysta pięć, to nie jest pełnoziarnista, tortowa. I ja dałam czterdzieści gramów tej mąki i dwa pełne jajka zmiksowałam mm, i wylałam na patelnię, suchą patelnię bez grama tłuszczu. Na to będę dawała taki jogurt skyr typu islandzkiego i to daję w całości. Na to zaraz będziemy rozkładać kolejne rzeczy. Całość takiego śniadanka to jest jakieś pięćset osiemdziesiąt kalorii, więc jest dość kaloryczne, ale i zarazem dość sycące. Ja się omletami najbardziej najadam i wydaje mi się, że jest to zawsze najlepsza opcja. Robi się to zawsze dość szybko i zawsze smakuje. Dodatkowo na to wszystko kładę pokrojonego winogrona. Mam tutaj około stu gramów, sto siedem chyba, więc sobie to rozkładam. Owoce raczej do południa. I dodatkowo mamy durum. Już Wam zaraz pokażę, jak to wygląda. To jest um, pszenica durum w miodzie z truskawkami, zakupiona w um, Rossmannie. I to jest coś takiego. Fajnie, y, fajny smak ma, można sobie pochrupać i tak samą, ale ja to uwielbiam dodawać właśnie do omletu. I tu mam dwadzieścia gramów, więc objętościowo jest tego dużo. Posypuję to wszystko i tak wygląda moje śniadanko. Także mm, całość śniadania to jest pięćset osiemdziesiąt siedem kalorii. Tutaj mamy trzydzieści dziewięć gramów białka, osiemdziesiąt gramów węglowodanów i trzynaście gramów tłuszczu. Mam nadzieję, że Wam się taka propozycja śniadania podoba. Można zabrać również do pracy w pojemnik, będzie też smaczne. I witam się już z Wami w czwartek. Kolejną propozycją śniadania, które jest dosyć sycące, to jest szakszuka. Na małej patelni rozgrzewamy masełko, na to wrzucamy pomidorki pokrojone, u mnie to było około stu sześćdziesięciu gramów. I jak te pomidorki około czterech minut się smażą, ja je tylko podsypałam papryką słodką, solą i pieprzem. Na to wlewamy dwa jajka, wrzucamy, coż tam mucha mi tu chodzi, i przykrywamy. I pod przykryciem około trzy minuty i mamy gotowe danie. Takie danie e, powinno zasycić, bo ono jest wysokotłuszczowe. Takie danie to jest dwieście osiemdziesiąt siedem kalorii, osiemnaście gramów jest białka, siedemdziesiąt dziewięć gramów mamy węgli i dwadzieścia dwa gramy tłuszczu. Więc mam nadzieję, że Taka propozycja śniadania dość nietypowego, a jednak szybko się robi, bo to nie wymaga jakoś mm, czasu na przygotowanie. Będzie fajną propozycją, aby urozmaicić swoje śniadanie. Dajcie znać, co Wy jeszcze dodajecie do szakszuki. No i zapraszam Was, kochani, na kolejną propozycję śniadania. Są to tosty. Mm, tosty zrobione są z takiego chleba. To jest chleb żytni z siemieniem lnianym zakupiony w Biedronce. Dodatkowo na to poszła taka szynka gotowana. No i poszło jeszcze ser piórko. Pamiętajcie, że ser piórko różni się tym od wszystkich innych serów, że jest wysokobiałkowy, a niskotłuszczowy. Odwrotnie jak wszystkie inne sery. Wszystkie sery żółte mają bardzo wysoką zawartość tłuszczu, a ser piórko ma tylko trzy gramy tłuszczu na sto gram produktu. Dodatkowo oczywiście warzywko, jest tutaj ogórek. Całość ma trzysta pięćdziesiąt siedem kalorii, takie śniadanie. Były użyte dwie kromki chleba. Szynki było dwa plasterki i to wyszło dwadzieścia jeden gramów. Sera piórko dałam trzydzieści pięć gramów, takie dwa większe plastry. I całość się ma tak, że jest tutaj dwadzieścia sześć gramów białka, pięćdziesiąt trzy gramy, gramów węglowodanów i siedem gramów tłuszczy, więc powinno być całkiem ok. No i moją szóstą propozycją śniadania jest pasta zrobiona z tuńczyka. Mamy tutaj e, trzy kromeczki chleba Graham, który mi się lekko przyjarał, ale jest dobry, więc ja go zjem, nie ma takiej tragedii. I tutaj mamy pastę z tuńczyka, jajka, ogórka kiszonego i dodatkowo jest jeszcze majonez light winiary. Wszystko jest wymieszane. Nie dodawałam żadnych przypraw, nie ma tutaj ani soli, ani pieprzu, nic kompletnie, po prostu tylko to, co w składnikach, czyli sam w sobie tuńczyk jest już słony, no i ogórek kiszony, więc uważam, że nie ma sensu dodawać. Jest tutaj dwa jajka, pół puszki tuńczyka około sto dziesięć gramów, jeden ogórek kiszony taki średni i taka łyżeczka kopiasta majonezu, więc oczywiście gramaturę będziecie mieli w opisie tego dania, a kaloryczność przedstawia się tak. Cały ten zestaw to jest czterysta trzydzieści jeden kalorii, czterdzieści pięć gramów ma białka, siedemnaście gramów węglowodanów i dwadzieścia jeden gramów tłuszczu, więc posiłek powinien być mocno sycący. Zapraszam Was jeszcze na jutro, na ostatni dzień i pewnie jutro będzie jakaś sałatka, bo ja bardzo często w niedzielę jem sałatki, bo śniadania jem po prostu razem z mężem, więc widzimy się jutro. I witam się z Wami, kochani, już z ostatnim, siódmym śniadaniem, siódmą moją propozycją. Jest to sałatka. Sałatka, w skład w której wchodzą jajka, jak widać są dwie sztuki, są oliwki, jest papryka, jest ogórek, sałata lodowa, I jest wszystko polane tym jogurtem, sosem jogurtowym z Roleskiego. On jest o tyle fajnie, bo zobaczcie, on ma tylko sześćdziesiąt kalorii w stu gramach produktu. Ja tutaj na tej sałatce mam pięćdziesiąt gramów tego sosu, więc mega fajnie i jest on bardzo fajny. Ma fajny taki posmak lekko czosnkowy, lekko słony, lekko pieprzny. Jest moim zdaniem idealny jako doprawienie do sałatek. No i oczywiście to nie reklama, ale wzbogacenie codziennie Kolagen Gold. Genialny produkt. Ja to kupiłam, kolejne opakowanie, bardzo proszę. Także i witaminki. Witaminki też obowiązkowe. I na tym kończymy. Mam nadzieję, że moja propozycja śniadań Wam się podobała. Kolejnym cyklem będzie propozycja śniadań z użyciem odżywek białkowych. I tu jeszcze tylko dodam, że całość, ten talerz ma trzysta sześćdziesiąt trzy kalorie, trzydzieści trzy gramy białka, trzynaście gramów węglowodanów i siedemnaście gramów tłuszczy. Więc to jest coś, co ja po prostu lubię. Życzę Wam smacznego, mam nadzieję, że coś Wam się z moich propozycji spodobało. No i że Wam bardzo ułatwiłam, jeżeli liczycie kalorie, to, że wypisałam Wam makroskładniki, kaloryczność i oczywiście wszystko w opisie zostaje wypisane, z jakich składników i jakiej ilości użyłam na daną porcję. Także żegnam się z Wami, widzimy się w następnym cyklu już z śniadaniami z odżywkami białkowymi, a tymczasem do zobaczenia, miłego dnia i smacznego.